Cześć, witajcie, z tej strony Wronek, a to pierwszy odcinek serii Zagrajmy w Risen dwa Mroczne Wody. Spytacie się akurat dlaczego, dlaczego ta gra. Otóż jest ona w najnowszym numerze City Action, nie miałem wcześniej z nią do czynienia. Zobaczymy, oceniana osiem na dziesięć, gra z dwa tysiące dwunastego roku. W opcjach mam ustawiony obraz Full H D, odświeżanie sześćdziesiąt herców. Zacznijmy, nowa gra. Gra jest na Steam. Dostajemy klucz Steam, instalujemy z płyty. Polecam.
Są na świecie istoty obdarzone specjalnymi mocami, decydujące o losach świata w imieniu bogów. Władcy tytanów byli pierwsi, władcy żywiołów. Z ich pomocą bogowie stworzyli świat. Władcy tytanów zwrócili się przeciw sobie i rozpoczęli wojnę, która spustoszyła ziemię. Rozgniewani bogowie, którzy zobaczyli, co stało się ze światem, zesłali władców tytanów w głębiny mórz i czeluści lądów. Tam mieli pozostać uwięzieni do końca świata. Przepowiednia głosi, że dzień, w którym staną się wolni, będzie początkiem epoki zagłady. Teraz przepowiednia się spełnia.
Zawsze lubiłem klimat piratów. Assassin's Creed cztery Black Flag właśnie jest gameplay jeden na moim kanale. Tutaj też mamy grę osadzoną w czasach pirackich. Zobaczymy. Tak jak mówiłem wcześniej, nie grałem w żadnego Risena. Jest to pierwsze moje spotkanie. Risen dwa Mroczne Wody, przypominam.
Że co?
W polskiej wersji językowej gry.
Z całym szacunkiem, panie poruczniku. Jest pan pijany i hańbi pan mundur.
Ach, idź zawracać głowę komu innemu.
Komendant Carlos chce się z panem widzieć. Czeka na pana na szczycie wieży. A więc?
Dobrze.
Sorry. Dziennik L. Spotkaj się z komendantem, no to idziemy.
Rusz się!
Jakiś szybki bieg tutaj trzymamy. Czeka na szczycie wieży. Hmm. I rozmawiamy z nim.
Płynie jakiś statek.
W taki sztorm?
Nie o sztorm się martwię, ale o to, co ukrywa.
Nie wiem, czym się zamartwiasz.
Spójrz.
Widzimy, że potworek, jeden statek już zatopił.
Musimy ratować rozbitków.
Nie zaryzykuję utraty kolejnego statku. Ci, którzy przeżyli, muszą sami dostać się na brzeg. Idź na plażę i zbierz wszystkich, którzy zdołali dopłynąć do brzegu.
No to idziemy. Na razie początek gry, widzę, wygląda na tym. Idź, porozmawiaj i T P. Znane. Zobaczymy, jak dalej się będziemy prezentować.
No i? Co powiedział komendant?
Musimy dojść na plażę. Przepuść mnie.
Bez broni? Pragniesz śmierci, czy co? Nie widziałeś, co wypełza z tego morza?
Idziemy do pokoju znaleźć jakąś broń. Coś można wziąć. Miecz. Jabłka. Zapasy możemy jakieś zbierać, widzę.
Nie teraz.
Inwentarz i ręka, głowa, wszystko widzę przed Przedmioty, jakie mamy. Łup. To lecimy. Wzięliśmy mieczyk i lecimy.
Mam broń. Czy teraz mogę iść?
Ale jeśli nie podkradną się i same nadzieją, to jaki będzie z tego pożytek? Wyciągnij broń do cholery!
Aha. Czyli coś muszę tutaj... Miecz sobie dodać, tak?
Jestem gotów. Otwieraj bramę.
Dobra, dobra. Większość zabili, ale ty sobie poradzisz.
No to biegniemy szybciej. Nie wiem, czy musimy iść tam, czy tu. Co tutaj się wyrabia? Żeby iść na plażę, to idziemy tam. Się pełzają robaki.
Spadaj!
Wyciągają. Ciągnij broń. Parada. Jadę. To lecimy. Łaskawy diabeł się nazywa.
Tak mnie nie uratujesz. Radziłam sobie sama.
Patty? Jak się tu znalazłaś?
Bat.
Mnie też jest miło. Muszę dostarczyć Wiadomość dla Inkwizycji, a ty pomożesz.
Ja?
No jasne. Musimy znaleźć Carlosa. Potem statek, szybki statek.
Nie ma mowy.
Ale istnieje broń na Krakena.
To Kraken.
Skąd wiesz?
Mój ojciec jej szuka.
Stalowobrody. Znalazłaś go?
Jeszcze nie, ale wiem, gdzie szukać.
Nie tak szybko. Czemu pirat miałby walczyć z Marą? W końcu Mara jest największym wrogiem Inkwizycji. Jej kraken zatapia nasze statki, a jej stwory atakują nasze osady. Wróg mojego wroga jest moim przyjacielem. Tak to leciało?
To prawda, ale między piratami trwa wojna. Połowa stoi po stronie Mary. Mój ojciec jest dowódcą jej oponentów. Od dawna szuka sposobu na zabicie Krakena. Teraz jest na Takarigui.
Takarigui. Tam płynie czarna Betty, przewożąc ludzi i pracowników do naszych kolonii na wyspie. Załatwię wam miejsca na pokładzie. Przemyślcie to i jutro porozmawiamy.
Lepiej dać jej się wyspać. Lepiej dać jej się wyspać.
Staram się nauczyć tych maminsynków jakiejś dyscypliny. To chyba oczywiste.
Ja pokażę im, jak się walczy.
O, zatem bohater Farangi ma własne metody, co? Może nasz bohater podzieli się swą mądrością?
Lepiej naucz ich, jak walczyć.
Dobry pomysł. Zgłaszasz się do pomocy?
Jeśli chcesz.
Daj znać, jak będziesz gotów.
Jak długo zamierzasz szkolić tych ludzi?
Za tydzień komendant Corrientes wyrusza w tajną misję. Zamierzam dostarczyć mu najlepszych żołnierzy. Oznacza to trening, a nawet i w nocy, jeśli trzeba.
Jaka tajna misja?
Wysoka Rada wysyła kolejną wyprawę do Nowego Świata. Komendant Carlos jest jedynym poza Corrientesem, który zna szczegóły.
Ćwiczmy.
Patrzcie uważnie!
Ruchy!
Dorwij go! Tak, ten! W końcu.
Aha.
To było brutalne.
Szykuj się!
Sytuacja nie uległa zmianie. Jesteśmy tu bezpieczni, dopóki Urzegor i Ismael walczą ze sobą na północy. Ale w końcu jeden z nich wygra i wówczas przybędzie tu do kaldery. Do tego czasu ma nas tu nie być.
A więc Wysoka Rada zatwierdziła plan ewakuacji?
Jeszcze nie. Mamy dokładniej zbadać nowy świat, nim opuścimy kalderę.
Cholerni durnie! A co z Marą? Co z potworem, który zatapia nasze statki?
Mamy nowe informacje. Podejrzewamy istnienie magicznej broni zdolnej zgładzić Krakena. Mój najlepszy człowiek bada tę sprawę.
Jak jeden człowiek może pokonać tego potwora?
To już moje zmartwienie. Ty masz doprowadzić mnie na Takariguę.
To twój najlepszy człowiek? Czy Wysoka Rada o tym wie?
Nie, i nie musi wiedzieć. Niech długo podejmują decyzję. Musimy działać teraz.
Rozumiem. Mam nadzieję, że wiesz, co robisz.
Kiedy tu skończysz, spotkaj się z Sebastiano na statku. Czarna Betty dziś wypływa. Na Takarigui jest bastion Inkwizycji. Prześliźniesz się tam, udając jednego z robotników. Potem idź na drugą stronę wyspy i znajdź kryjówkę piratów.
A kiedy będę z piratami?
Zdobądź zaufanie Stalowobrodego i dowiedz się, co wie o broni do walki z Krakenem. Potrzebna nam ta broń, więc znajdź ją i przywieź tutaj.
Mam to zrobić tak, by nikt nie dowiedział się, że jestem z Inkwizycją.
Oczywiście. Wszelkie kontakty z nami muszą pozostać tajemnicą. Zwłaszcza jeśli napotkasz jakiś garnizon na Takarigui. Tylko Sebastiano będzie wiedział o twojej misji. Nie mów nikomu. Jeśli piraci zwęszą, że jesteś z Inkwizycją, zabiją cię.
Nie mogę ufać nawet własnym ludziom?
Mogą mieć kontakt z piratami. Nikt nie może wiedzieć. Przezorny zawsze ubezpieczony.
Rozumiem.
Skoro jest szansa, że ta broń istnieje, musimy spróbować ją znaleźć. Jesteś naszą jedyną nadzieją. I pamiętaj, od teraz nie jesteś już członkiem Inkwizycji.
Także jak widzicie, na razie się to tylko skupia do tego. Dialogi, przejść, przenieść coś.
Chodź tu.
Teraz będziemy się udawali w stronę statku, jak mówił kapitan właśnie. W poszukiwaniu broni na Krakena.
Widziałeś, wczoraj wieczorem trafiono kolejny statek, blisko fortecy.
Byłem na wieży i wszystko widziałem.
Naprawdę? Biedacy, wszyscy zginęli.
Nie, jeden przeżył.
Nieszczęśnicy. Ale nie roztrząsajmy tego. Może przypływ wyrzucił coś dobrego na brzeg. Czasy są ciężkie, nie życzę nikomu źle, ale skorzystałbym z zapasów. Może wybrałbyś się na plażę, rozejrzał się.
Gra z dwa tysiące dwunastego roku, ale jakaś grafika powalająca nie jest. Kamerę możemy oddalić, przybliżyć.
Czas.
Czego chcesz?
Chcę płynąć na Takariguę.
Powiedz to kapitanowi.
Czas stąd iść.
To idziemy poszukać kapitana.
Rozkaz czy nie, lądowanie tutaj było szaleństwem.
Bo ten.
Statek jest gotowy. A ty?
Jestem gotowy.
Wciągnąć kotwicę! Postawić żagle! Sternik! Ustawić kurs na Takariguę!
No to płyniemy. Zobaczymy, jak się dalej fabuła potoczy. Czy będzie ciekawie, czy nie. Może zostawimy. I to można pomijać te scenki. Tak jak mówiłem, gra jest na Steam, osiągnięcia. Tutaj możemy zdobywać.
A, wyglądasz niemal przekonująco. Inkwizycja znów cię wyrzuci, jeśli zobaczą cię w tym. Chodź, załoga wyszła. My też powinniśmy. Wątpię, żeby garnizon w Puerto Sacarico miał jakieś pojęcie o piratach. Ale może uda nam się zdobyć wskazówki do wytropienia ich kryjówki. Przygotujmy się do wyprawy. A, i jeszcze jedno. Następnym razem, kiedy powiesz kapitanowi, że może wyruszać, upewnij się, że jestem na statku.
Nie mogę doczekać się, aż założę normalne ciuchy.
Nie zrobisz tego. Wyrzuciłam je za burtę.
Co takiego?
Przecież sam nie chciałeś, żeby ktokolwiek wiedział, że należysz do Inkwizycji.
Lubiłem to ubranie. To dziwnie pachnie.
Posiadanie niewolników ułatwia życie.
A, pozbyłeś się munduru. Dobrze, dobrze. Mówiłem chłopakom, że musiałem karnie cię zwolnić. Za nieodpowiednie zachowanie. To nie do końca bezpodstawne wyjaśnienie, patrząc na ciebie. Teraz już nikt nie powiąże cię z inkwizycją. Jaki piękny dzień.
Dupek.
Jak dowiemy się, gdzie Stalowobrody zakopał swój skarb?
Bardzo łatwo. W ten sam sposób, w jaki skłania się innych do mówienia. Nie tak! Chodziło mi o rum. Po którymś kieliszku wyśpiewa nam, gdzie go ukrył.
Jak mi idzie?
I tak jesteś zbyt pewny siebie. Mamy misję do wykonania i długą drogę przed sobą.
Czekaj tu.
Tak.
Proszę, proszę, kogóż my tu mamy? Zazwyczaj zaglądają tu tylko żołnierze i robotnicy, ludzie, którzy ciężko pracują. Ale ty wyglądasz mi na bumelanta. Czego szukasz w Puerto Sacarico?
Zatrzymałem się tu po drodze.
Miałby się tu zatrzymać ktoś taki jak ty? Brzmi dość wiarygodnie. Może jednak do czegoś nam się przydasz. Rozmawiaj z porucznikiem Rockfortem. Poszukuję kogoś, kto zaniesie piratom wiadomość. Myślę, że nadasz się w sam raz. Słuchaj no, dam ci dobrą radę. To bardzo porządny port. I chcemy, aby dalej tak było. W najgorszym wypadku możesz zawsze uprawiać trzcinę cukrową razem z niewolnikami. Ale jeśli zaleziesz mi za skórę, to wtrącę cię do wieży. A rozumiemy się?
Tak mi się wydaje.
Pański ra...
Dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć... Co?
Zapomniałeś o dwudziestym ósmym.
Mam własny system, nie mieszaj mi.
Przepraszam, przeszkodziłem?
Tak, ale w niczym ważnym. Upewniam się tylko, czy ci bogacze z kaldery mają czym posłodzić herbatę. To nienormalne. Świat się wali. A my martwimy się o każdy grosz i o nasze zyski. Szukasz tu pracy?
Muszę iść na drugą stronę wyspy.
Niech mnie, odważny jesteś. Wokół biega wszelkiej maści szkaradztwo. Dzikie zwierzęta, zbiegli niewolnicy, piraci. Ta, piraci. Na wschodzie jest ich cała masa. Skoro tam idziesz, musisz mieć dobry sprzęt.
Wiesz coś o piratach?
Nigdy wcześniej żadnego nie spotkałem, stary. Zapytaj Rockforta. On dużo o nich wie.
Muszę już iść.
W porządku. Na czym stanąłem?
No nie wiem.
Świetnie. Dzięki, że mi przerwałeś. Teraz muszę zacząć od nowa. Raz, dwa, trzy.
Pański raport, poruczniku.
Obawiam się, że tym razem... Bzdura.
Jakieś problemy?
Można to tak nazwać. Chodzi o Di Fuegę. Ten facet doprowadza mnie do szału. To cywil bez bladego pojęcia o wojaczce. Ale to jego Wysoka Rada uczyniła dowódcą.
Musisz słuchać jego rozkazów?
Jako dowódca tutejszej straży nie mam wyboru. Spójrz tylko, jak rozmieścił strażę. Mam teraz tak mało ludzi, że nie mogę zapewnić bezpieczeństwa osadzie. A teraz jeszcze oczekuję, że wyślę ludzi do kryjówki piratów. No szalał, jeśli sądzi, że te zakapiory będą z nim rozmawiać.
Szukam piratów.
Czekaj, znam cię. To ty jesteś tym facetem, którego wyrzucił Sebastiano.
We własnej osobie.
Pewnie więc ciebie szukam. Może to ty zaniesiesz wiadomość piratom. Dostaniesz sto sztuk złota za dostarczenie jej i kolejnych sto za odpowiedź. Co ty na to?
Sprawiłeś sobie posłańca.
Oto list. I złoto. Kryjówka piratów jest gdzieś tutaj, na wyspie. Zapewne na północnym wschodzie. Ale zanim wyjedziesz, musisz się solidnie zaopatrzyć.
Dobry pomysł.
Pedro powie ci, gdzie możesz znaleźć to, czego potrzebujesz.
Już z nim rozmawiałem.
Więc wiesz, jaka jest sytuacja.
Nauczysz mnie walczyć mieczem?
Mogę udzielić ci kilku przydatnych wskazówek, jak posługiwać się szpadą. A może próbny pojedynek na rozgrzewkę?
Zacznijmy szkolenie.
Zgadzam się.
No dalej! Uderz! Dobra robota! No dalej! Uderz! Bij go! No dalej! W końcu.
To było brutalne.
Systemu walki jakiś słaby jest.
Obawiam się, że tym razem dostawa jest nieco mniejsza.
Mniejsza? O ile?
Zobaczymy, co jeszcze jest.
Kilku skrzyń
Zostaw ich! Jak to brakuje?
Dokąd idziesz?
Chcę porozmawiać z Difuegiem.
Zanim zobaczysz się z gubernatorem, załóż jakieś porządne ubranie.
Musimy jeszcze ubranie poszukać sobie.
Co ja wiem o wytrychach? Co ja wiem o wytrychach?
Ej, kto cię tu zapraszał?
Szukasz czegoś?
Jak to brakuje?
Piraci musieli...
Proszę, proszę, kogo my tu mamy?
Nie teraz.
<laughs> To ten brudny żul.
Nawet wygląda jak żul. Wiesz, co zrobił?
Niech to szlag. Karmię całe towarzystwo, a co dostaję w zamian? Pieprzyć to, powiadam.
Jest tu jakaś praca?
Wreszcie ktoś zapytał. Chcesz zarobić dwieście sztuk złota? Umiesz gotować?
Nie.
Ach, tyle na początek wystarczy. Przydasz mi się jako posłaniec, ale i tak będę potrzebował pomocy w kuchni. A twoja dziewczyna?
Co do tej pracy...
Znalazłeś dla mnie pomocnika?
Jeszcze nie.
Dlaczego wciąż rozmawiamy?
O, komendant nic nie mówił.
Czy mapa ta wyspa?
Co za świnia. A, chodźmy. Chodźmy wreszcie coś zjeść.
Wynoś się stąd!
Nie próbuj niczego innego.
Piraci musieli wkraść się w nocy do magazynu.
Ale nocą stoją tam strażnicy, prawda?
Pewnie chcesz porozmawiać z więźniem?
Co tu robi ten więzień?
Wysłaliśmy go na pola z Molukasami. Ale Riley stwierdził, że będzie sprawiał kłopoty. Więc przez parę dni będzie się dusił w wieży.
Otworzymy jeszcze skrzynię po drodze. Czy jakiś grog, zapasy żywności. No i zapisaną grę i myślę, że na tym zakończę pierwszy odcinek. Zagrajmy w Risen dwa Mroczne Wody. Zapraszam do śledzenia mojego kanału, zostawienia subskrypcji, śledźcie na bieżąco. Zobaczymy, jak dalej się potoczy fabuła. Na razie nie zachwyca, ale jak to bywa z tym, z tą grą, tak jak pisałem w recenzjach, to samo co z Gothicem, na początku nie zachwyca, ale później się rozwija. Zobaczymy, co będzie dalej. Więc do zobaczenia, cześć.